Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Cię do filmu, w którym pokażę Ci mój trening. Starałam się Wam pokazać, jak mniej więcej ćwiczę, ale też pokazać Wam, co jem, bo może jesteście zainteresowani i potrzebujecie takiej motywacji, może kopniaka do działania i dzięki temu filmowi właśnie to dostaniecie, więc zapraszam do oglądania.
Dziś trening skupiony tylko na pośladkach. Zaczynam od ćwiczeń na mobilność. To świetny sposób na poprawę zakresu ruchu w stawach, co pomaga mi w utrzymaniu elastyczności, zapobiega kontuzjom i poprawia ogólną sprawność ciała. Regularne ćwiczenia na mobilność pomagają w zwiększeniu zakresu ruchu w stawach i poprawę elastyczności mięśni. Dzięki temu nasze ciało może się poruszać w pełnym zakresie, co pomaga uniknąć ograniczeń w codziennym życiu i w aktywności fizycznej. Także jeżeli jesteś po 40, to mobilne ćwiczenia powinny być wykonywane codziennie. Na początku zaczynam właśnie od przysiadów. Mam hantle 2 razy po 10, czyli 20 kg i wykonuję po prostu klasyczne przysiady oraz przysiady sumo. I to są takie moje dwie wariacje. Często też robię przysiady bułgarskie, też właśnie z hantlami, ale tutaj poszłam skupić się bardziej na nowym ćwiczeniu i tak zwane kickbacki. No i właśnie to są ćwiczenia, które bardzo angażują główne mięśnie pośladkowe, a także mięśnie ud. Rozbudowa mięśni pośladkowych, szczególnie mięśnia właśnie wielkiego oraz poprawa kształtu pośladków. To zauważyłam, kiedy zaczęłam stosować tego rodzaju ćwiczenie. I kolejne ćwiczenie to hip thrusty na maszynie z obciążeniem, czyli wznosy bioder. I moim zdaniem to jest jedno z najskuteczniejszych ćwiczeń. Czy to ze sztangą, czy właśnie z jakimś obciążeniem, czy ogólnie właśnie na maszynie. Najlepsze ćwiczenie na pośladki ever.
Trenując, chodząc na siłownię, nauczyłam się jednej ważnej rzeczy, że aby widzieć efekty, takie pełne efekty swojej pracy, trzeba być cierpliwym i wytrwałym, czyli w lupie robić ciągle te same czynności, ciągle wykonywać te same ćwiczenia, oczywiście właściwe czynności i właściwe ćwiczenia, bo to też jest kluczowe, aby zobaczyć te efekty, które chcemy. Ja przez wiele lat chodziłam na siłownię, ćwiczyłam, ale ćwiczyłam tak, wiecie, tutaj trochę tego, trochę tamtego i jakby nigdy nie miałam jakiegoś większego celu. I dopiero od 5 miesięcy mam większy cel i widzę konkretne, spektakularne efekty w mojej sylwetce. Wszystko się zmienia, więc na plus. Wytrwałość i przede wszystkim cierpliwość.
Menu z pierwszego dnia, przykład tego, co jem. Mogłabym to jeść na okrągło, tak naprawdę jem każdego dnia praktycznie to samo, trochę zmieniam owoców, trochę innych warzyw, tutaj coś kombinuję, tutaj dodaję, ale tak naprawdę jem w kółko to samo, bo bardzo to lubię <laughs> i tak mam właśnie, że jak mi coś bardzo posmakuje, to latami mogę to jeść każdego dnia. Dajcie mi znać, czy wy też tak macie. I zaczynamy drugi dzień treningów. Jest to trening na górną część ciała. Zaczynam od podciągania na drążku, a raczej ćwiczeń, żeby nauczyć się podciągać na drążku. Widzę, że moja siła wzrasta, że poprawia się postawa, że zwiększa się siła chwytu i wytrzymałość, czego na początku nie miałam w ogóle. I tutaj udało mi się już zrobić taki, można powiedzieć, pierwsze takie podciąganie pełniejsze, gdzie byłam bardzo zadowolona z efektów, bo czuję, że jest wzrost siły o 100%. Także bardzo szczęśliwa i zadowolona. No i tutaj zaczynam już regularny trening górnej części ciała. Kiedyś bardzo nie lubiłam ćwiczyć góry. Nie wiem, co się stało, ale teraz nie umiem się doczekać, aż przyjdzie ten moment, żebym zaczęła ćwiczyć właśnie górną partię ciała. To jest niesamowite, bo widzę, jak się zmienia moje ciało, widzę, jak jestem silniejsza, znaczy czuję, że jestem silniejsza i to mi daje taką motywację do działania, aby trenować bardziej, ale trenować mądrze i świadomie, żeby nie chodzić tylko na siłownię dla samego chodzenia i robienia czegoś byle jak, tylko żeby właśnie skupić się na świadomych ruchach, na świadomej technice, żeby mieć właściwy czas odpoczynku, no i żeby widzieć efekty szybciej. No i moim celem jest właśnie podciąganie na drążku, także trzymajcie za mnie kciuki, aby się udało, bo już widzę, że się dużo, dużo zmienia. Jak robię górną część ciała, to też staram się zawsze zrobić kilka ćwiczeń na brzuch i teraz jak edytuję ten film i nagrywam ten głos, to czuję moje <laughs> mięśnie brzucha po tym ćwiczeniu. Robię sobie właśnie 3 serie po 10 i to jest jedno z takich konkretniejszych ćwiczeń. Oczywiście kończę cały trening rozciąganiem i ćwiczeniami na mobilność, które uwielbiam. One bardzo pomagają też przy szpagacie. Jeżeli chcecie zrobić właśnie szpagat, to pomaga właśnie zwiększyć zakres ruchów i będzie też szpagat Wam łatwiej zrobić, także jeżeli planujecie, to ćwiczenia na mobilność must have.
Trening górnej partii ciała zrobiony. To, co dla mnie teraz jest najważniejsze, to skupiam się tylko na kilku ćwiczeniach podczas jednego treningu. Na przykład jak wczoraj na pośladki zrobiłam 4, maksymalnie 5 ćwiczeń. Wykonywałam je w odpowiedniej częstotliwości, czyli pomiędzy seriami też było Czas na odpoczynek, zwiększanie ciężaru, prawidłowa technika, robienie wolniej, ale dokładniej, więc na tym się teraz skupiam, nie na ilości, a na jakości. To też jest ważne, aby widzieć szybciej efekty. A co najważniejszego jest w budowie masy mięśniowej? Jedzenie. Dostarczanie odpowiedniej ilości białka do organizmu i wtedy widzi się naprawdę konkretne zmiany.
Tutaj mamy przykład menu z dnia drugiego. Jak widzicie, znowu mój jogurt, ale z innymi już owocami, z innym masłem orzechowym, więc lubię sobie zmieniać po prostu dodatki. Oczywiście na lunch moja ulubiona pasta z jajkami, z dużą ilością warzyw, na moim ulubionym chlebie żytnim. Dzisiaj również wleciała czekolada, because why not? Bardzo lubię sobie pić kawkę w domu i jeść czekoladę. I tutaj taki snack, kiwi, brzoskwinia, coś do pochrupania. I mój obiad, łosoś z makaronem i warzywami. Było to po prostu przepyszne. I na kolację, zgadnijcie co, jogurt z borówkami i masłem orzechowym. Uwielbiam.
I tak to właśnie wygląda, że każdego dnia staram się być o 1% lepsza od siebie samej niż w dniu poprzednim. I podchodząc do tego w ten sposób, że patrzę na swoją sylwetkę, jak ona się zmienia, na moje geny, na moje predyspozycje ciała, nigdy nie patrzę na inne osoby. Oczywiście może mnie zainspirować ktoś do pewnych zmian, ale jeżeli ja chcę wyglądać w taki, a nie inny sposób, to zawsze patrzę na predyspozycję mojego ciała. Bo to, że ktoś osiągnie na przykład coś w jakimś krótkim tempie, ktoś będzie mieć taką budowę ciała i uda mu się na przykład zbudować pośladki, czy wytrenować nogi, czy przebiec na przykład półmaraton szybciej niż tobie. Nigdy nie patrz na innych. Fajnie jest na przykład spojrzeć na kogoś i powiedzieć: ok, to może być mój taki punkt wyjścia, chcę być zdrową osobą, chcę wyglądać szczupło, chcę się czuć pełna energii, albo chcę wyglądać na taką lekko umięśnioną, chcę być silna. Więc każdy z nas musi wziąć sobie ten taki punkt zaczepienia, ale nigdy, przenigdy, na każdym etapie Twojej pracy nigdy nie porównuj się do kogoś innego i nigdy nie pozwól komuś innemu porównywać Ciebie do innych osób. Więc tak naprawdę każda wersja Ciebie, czy 60, czy 80 kilo, czy jakąkolwiek masz wagę, czy 40 kilo i chcesz przytyć, bo są różne historie przecież, to nie jest tylko tak, że ludzie chcą się odchudzać, ale też są ludzie, którzy mają odwrotny problem i chcą przytyć, a nie potrafią, więc gdziekolwiek jesteś, na jakimkolwiek jesteś etapie, zawsze patrz na to, że chcesz być W cudzysłowie, lepszą wersją siebie o 1% niż w dniu poprzednim. I ta lepsza wersja siebie, czemu w cudzysłowie? Bo Ty już jesteś wystarczająca, już jesteś lepsza, już jesteś wspaniała, już jesteś cudowna. Ale oczywiście zawsze możemy chcieć się rozwijać, iść po więcej. I właśnie o to w tym chodzi, w tym lepszej wersji, że Ty budujesz nowe nawyki i robisz to małymi krokami. 1% tutaj, 1% tam. Nie rzucasz się na hura i potem jesteś zawiedziona, że nie udało Ci się tego osiągnąć, bo uwierzcie mi, że stare nawyki i to, jak my jesteśmy zaprogramowani, to jest tak silne, to jest tak potężne, że czasem potrzeba czasu. To nie jest tak, że Ty mówisz sobie, ok, od jutra jem zdrowo i ćwiczę, a nie robiłaś tego nigdy. Będzie te stare, jak Bob Proctor mówi, stare paradigm będzie z Tobą walczyło. Paradigm to są paradygmaty, czyli zespół wszystkich Twoich wierzeń, przekonań i nawyków. Właśnie to jest tym, co powoduje, że Ty działasz z autopilota. Te wszystkie programy, jak na przykład wyłączysz tą świadomość, że chcesz zdrowo żyć, że chcesz robić to, że chcesz robić tamto, to wchodzisz na autopilot. Bardzo często wchodzimy na autopilot i potem wracamy do starych nawyków i mówisz sobie, no nie, no nie udało się, a tak bardzo chciałam. Także trzeba też mieć na uwadze to, że są w nas stare nawyki, które po prostu musimy stopniowo sobie je zastępować czymś innym, czymś lepszym, czymś, co będzie nam służyło, co będzie dla nas dobre i zdrowe, więc to wymaga czasu. Jest to bardzo proste. Nigdy nie wierzcie ludziom, którzy mówią, a to jest takie trudne, to jest nie do osiągnięcia, to jest niemożliwe. Wszystko jest możliwe, jest łatwe, tylko trzeba właściwie do tego podejść i właściwie spojrzeć na siebie. Także tak wyglądał mój trening, tak wyglądają moje posiłki. Są gorsze, lepsze dni, czasem zjem czekoladę, oczywiście jem bez cukru, szukam takich zdrowych zamienników, kupuję sobie batoniki proteinowe bez cukru, szukam z takimi dobrymi zamiennikami cukru i staram się każdego dnia kontynuować moje założenia, być lepszą o 1%, o 1% każdego dnia. Jeżeli podobają się takie filmy, zostaw mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!